Yes! Myślał człowiek, że da sobie spokój, a jednak ciągnie do tej kamerki, ciągnie do tego YouTube'a. Także zrobimy dzisiaj szybkie świąteczne Get Ready With Me. Będą to jaja, ponieważ ja nie mam żadnych zakusów, żeby być jakąś tam, wiecie, youtuberką makijażowo-kosmetyczną. Ja mój makijaż robię właściwie prawie zawsze na takich samych zasadach. I po prostu co mi się przyśni, to sobie akurat nałożę, ale uważam, że święta zawsze należą do złota i do czerwieni. Wiecie, że jestem maksymalistką. No i w makijażu też nie stronię od tego. To, co tam pika, to nie jest oko Saurona, to jest żelazko, które czeka ewentualnie, żeby coś wypracować, ponieważ my mamy dzisiaj Wigilię w domu. Więc mam wrażenie, że nie gnam i po prostu sobie zjemy na spokojnie. Pewnie to będzie nawet po godzinie 18. Wzięłam prysznic, powłóczyłam się w ten piękny szlafrok i będę się malować. I będę się malować w tę stronę, więc no zobaczymy, co tam z tego zostanie. Ja zasadniczo nie używam podkładu. Używam kremu BB albo z Misshy, albo z Bourjois. Tę stronę buzi, w sensie ten policzek mam zawsze bardziej zaróżowiony, bo kiedyś sobie odmroziłam, tak fest. Ale zasadniczo to nie nakładam tego dużo i ja po prostu używam ręki. Troszeczkę bym powiedziała właściwie. Tutaj troszeczkę wyrównamy z tej strony. O, cyk. To naprawdę są totalnie minimalne ilości. Totalnie minimalne ilości. Zazwyczaj używam potem tego korektora Start Ultra Creamy i on jest mega super, ale się skończył i jeszcze w końcu nie dotarłyśmy do Sephory, żeby kupić, więc biorę ten z Gosha, taki tradycyjny concealer. Jeżeli interesujecie się make-upem, no to na pewno o nim słyszałyście. Pyku, pyku. Zawsze tak na tej wysokości Julia mnie nauczyła, że tak można fajnie do góry podciągnąć, bo ja sobie na przykład nie robię smoki, bo mam opadającą powiekę i dla mnie to jest za trudne i też nie maluję kresek, bo całe liceum malowałam takie wielkie kreski jaskółcze. No a potem uznałam, że nie do końca mi to pasuje, więc jeśli chodzi o tematy podkładowe, to już. Co nam będzie potrzebne? To będą nam potrzebne błyski, czyli ten genialny cień z Eweliny Choco Glamour jest genialny.
Iskry. Mój ulubiony róż w płynie Rare Beauty. Cudny. Jeszcze zdążyłam zdjąć paznokcie, ale nie zdążyłam pomalować i jebie mnie to. Będzie też potrzebny puder i ta wspaniała zapalcowana, ale jak nie jest zapalcowana, to jest piękna i lustrzana paletka dr Irena Eris. Ta, da, da, ta, ta. Już się nie mogę doczekać, już mam takiego smaka na wszystko. Chociaż na śniadanie była zagrana sałatka jarzynowa. Proszę bardzo. Został już użyty puder. To są właśnie takie ilości kosmetyków, jakie ja nakładam. Robię miny jak Michał Bajor opowiadając najbardziej znany dowcip. Dajcie znać, czy znacie. Z gaszeniem świeczki. Może tylko, żeby on takie ma skłonności do strzelania. I słuchajcie, takie dwie kropeczki absolutnie wystarczą, żeby on był super widoczny. Ja bardzo lubię taki młodzieńczy vibe, od razu to nadaje. W ogóle oświetlenie tej toaletki jest takie trochę zgubne. Oczywiście posiłkuję się w międzyczasie papierkiem i wycieram dłonie, żeby nie ubrudzić kosmetyków pozostałych, których używam. Więc to mamy. Teraz dajemy iskry. Po prostu ja je nakładam palcem. I im więcej, tym lepiej. Cyk. O. Zastanawiam się, jaką założyć sukienkę, ale coś tam się wybierze. A, powieka. On się mega pięknie błyszczy. I też paluszkiem. Da, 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 da. Mamy ten... Jezu, jak to się błyszczy. Ja mam wrażenie, że mocno zjada światło toaletki. To mamy, to mamy. No to teraz pozostało wytuszować rzęsy. Tak się prezentuje mój make-up. Ja w ogóle brwi na przykład nie podkreślam, bo moje są w idealnym kolorze. Co prawda, jakbym całkiem nic z nimi nie robiła, to bym miała monobrew. Ale nie wpływam jakoś szczególnie na ich kształt i też tak nie zaczesuję ich bardzo do góry, bo to nie do końca jest w mojej estetyce, w sensie te pojedyncze włoski, które są tak mocno wyżelowane, ale niektórym dziewczynom to mega pasuje. I cóż, sukienkę bym chyba jakąś założyła i zastanawiam się nad kobaltową. A na ustach mam tak piękny retro odcień czerwieni MAC w odcieniu chili. Jest naprawdę super. Bardzo jest piękny i taki troszeczkę mi się kojarzy z takim old Hollywood. Jestem po bliskim spotkaniu z Dysonem. Julia powiedziała, ale roztrzepiesz je trochę. A ja mówię, nie, te włosy, one za 5 minut już same się roztrzepią. Kocham Dysona. To był jeden z najlepszych zakupów. I muszę jeszcze co wrzucić sukienkę. Co tak trzeszczy? Karuzela!
Tak! Na razie w pełnym świetle i dla zbłąkanego wędrowca talerzyk. Tak wygląda ta karuzela po oklejeniu jej tym LEDowym drucikiem świecącym. Myślę, że Julia to super zrobiła. Outfit bardzo, proszę ja was, minimalistyczny. No i te włosy już się właśnie roztrzepują. Cudny jest ten kolor.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim, żeby ten przyszły rok był radośniejszy, bo jest szansa na to.
Wspaniale. Powoli kompletuje nam się 12 dań. To jest akurat dla mnie porcja sałatki jarzynowej. Jeżeli wy nie jecie, no to ja nie rozumiem. Proszę bardzo, proszę bardzo. No dzień dobry.
Jezu, jak mnie wszystko boli.
<laughs>
To z głodu!
18:40, a my jeszcze nie usiedliśmy do Wigilii. Ale jak są gdzieś targi staroci od czwartej, to my jesteśmy 3:20 na miejscu.
Tak. Ja, nawet czasami byśmy były druga.
Właśnie jemy na takiej pięknej zastawie porcelanowej. To jest Rosenthal i
Ach, aż się łezka wokół kręci. Naczynia moich teściów. Na nich było podawane przyjęcie moje weselne. A to już bardzo dawno temu. Ile?
Nie wiem.
No w przyszłym roku będzie 50 lat.
No.
Miałam mówić, że 49.
49 to było w tym roku, no a to już za 4 miesiące będzie 50.
W tym roku.
To jest taka Halina Mieczysława. Wzięła kryształową paterę i wzięła siatkę z ciastem i zamiast ładnie, kulturalnie pokroić w kuchni.
Blat mi się skończył.
Powiedziała sami swoi, blat jej się skończył. Rosenthala do zmywarki nie wrzuci, ona nie ma gdzie kroić, na przykład kroić tutaj.
Kto tak tę siatkę za ćmukta?
Ty. Ty. Ty zawsze zawiążesz na supeł, jak taka...
Nie, żeby się nie zsychało. Słuchajcie, dobry jest ten kompot z suszu, ja go kocham, ale jak rozdmymy, to się czuję jak ta rozdymka w tawernach nad morzem. Takie wiecie, 30 lat kurzu między tymi kolcami. Tak się czuję.
I te oczka i tak...
Jak kulturalnie, zobaczcie, wytrzepała, otrzepała.
Kto ile plajstrów zje? Mirandy nie pytam, bo ma cukrzycę. Ile chcesz? Jeden?
Ja jeden zjem.
Ciebie nie pytam.
No jest dzisiaj dyspensa, no.
Weź mu taki
Zwierzęta mówią ludzkim głosem, to ja mogę też zjeść, kurczę.
5 milimetrów mu tam ukrój.
Ukroiłam ci. Zaraz!
No co ja od razu położę sobie na talerzu,
Poczekaj, nie, to ma być...
Ona chce kulturalnie na
bo się rozmyśli.
Ja chcę kulturalnie!
paterze.
To grubiej pokroj, to może się załapie na grubszy.
Zenuś, tylko kulturalnie! Trzymaj mnie, matka! O, proszę. I wydzielone na dzisiaj 3 plastry.
Mamy taką wyjebkę na wszystko dzisiaj, że po prostu hit.
Teraz tak. Kupiłam makowiec, choć go nie cierpię, ale przeczytałam, że na pieniądze. Wzięłam pół kila.
Pół kila to ty mówisz jak premier, 1,5 litry.
Wczoraj było o polityce, dzisiaj nie ma polityki.
Ale tu chodzi o polszczyznę.
Cicho siedź. Nie ma polszczyzny.
No jak to? 1,5 litry mówią.
O, proszę bardzo. I słuchajcie, dobrze w kolejkach podsłuchiwać, bo ja chciałam na przykład pół piernika, a pani mówi, że nie ma pół, dzisiaj tylko po całym. Dwie kobiety za mną, kobieta mówi, to ja wezmę drugie pół, to ona mówi, no to jest inna rozmowa, to tak się podzielić można i zechciała mi ukroić.
Pojadłeś, tato?
Jak to sprytnie. Zresztą to jest sposób na sprzedawców, jak się coś właśnie chce kupić i kurczę odmawiają pokrojenia, cwaniaczki, bo boją się, że im zostanie połówka i nikt jej nie kupi, kurczę. No ale ludzie w kolejce są zawsze bardziej solidarni niż sprzedawcy.
Jeszcze
Słuchajcie, mamy w tych kieliszkach, żeby była jasność, kompot i kolę.
kole. Kupiłam kole, bo nie ma świąt bez coli.
My na co dzień nie pijemy coli, więc Iza przyszła i powiedziała, musi mieć kolę na święta. I kupiła kolę i prawie całą wypiliśmy. To jest po prostu niesamowite, nie? Bo to... Ja zawsze mówię, do smażonych pierożków kola dobrze wchodzi.
Nie ma!
Ja mam jeszcze wodę gazowaną. Tata zresztą też, ale Izu jakoś wodą gardzi.
Nie, ja tylko susz.
No ty gazowaną, to tak górnolotnie powiedziałaś. Wlałaś gazowaną do dzwonka. Ona już lekko zwietrzała, a ty mówisz, pijemy gazowaną. Bardzo nowoczesne metody masz.
Przestańcie, bo nie mogę równo kamery trzymać. Nie mogę z wami. Nie mogę z wami, naprawdę.
Słuchaj, ja powiem tak, zaraz złapię Mirandę za poliki, zrobisz zdjęcie, że to jest gość awanturujący się.
Dokładnie. Zaraz będzie awantura jak...
Ale nie zadaję pytań w rodzaju tata, czy mnie to smakuje. To jak ja bym wysiedział.
To jest zakazana historia.
To jest dział historii zakazanych.
Jak to zakazanych?
Nie możesz ich opowiadać, bo już tyle razy je opowiadałeś, że już wszystkim bokiem wychodzą.
To wam wychodzi bokiem.
O.
Proszę, i tak kulturalnie oto Halinka na stole. Pokazałabym wam, w czym siedzimy w tych eleganckich sukienkach, ale nie wypada.
Ja już pokazałam moje skarpety.
No ja swoich nie pokazałam, bo piękne i długie i szare. Dobrze, że jeszcze w Mikołaja nie są. O, proszę.
O Jezu.
I ona zawija siateczkę. Nie, nie wiąż w tak... Kto ma ciasto pod stołem i kto ma butelkę coli pod stołem, ten rządzi.
Kto ma szklaną butelkę toniku Kinleya pod kolanem na ławie, ten rządzi.
Ale wiecie, tak z tymi skarpetkami to różnie bywa. Mój tata był bardzo wrażliwy na to, że jak szedł gdzieś w gościnę, to wolał zostawać w swoich butach, a często mu się zdarzało, że gospodynie proponowały mu kapcie.
O Jezu!
Mhm.
Mówi prawdopodobnie jeszcze po swoich mężach. Więc pod byle jakim pretekstem powiedział, że musi jeszcze na chwilę wyjść do samochodu i dawał nogę. A na puentę dodajmy, że samochodu nie miał.
Żeby nie było wątpliwości, że tutaj kultury nie ma, to zobaczcie, jak ładnie poukładane jest to ciasto. <laughs> Rzucone tak kawałkami. Bardzo ładnie pokroiłaś ciasto, pięknie.
Dla Mirka jest ten kawałek. Carpaccio! To jest carpaccio di piernik.
Piernikaciu chyba. Ale...
No.
A makowiec?
No nie, makowiec to porówno. Niech się darzy.
Makowiec musi darzyć.
Niech się darzy.
Ale sernika nie możesz zjeść, bo jest z dużą ilością cukru.
Ale ja nie wiem, co o tym serniku myśleć.
Teraz jaka skromna, a wcześniej to chyba będzie dobry ser.
No i wychodzi na to, że w dzieciństwie byłem szczęśliwy, bo mogłem zjeść pół takiego sernika. Babci, która zresztą wspaniale sernik zawsze przyrządzała. A sekretem tego sernika, jego takiej wilgotności, która przy przechowywaniu w kredensie, oczywiście jak się uchował, bo był tak smaczny, że długo nie leżał, ale jak już leżał, to sekretem jego takiej wilgotności długiej był wcierany ziemniak.
Ja na przykład wcieram do dzisiaj do kotletów mielonych ziemniaczka.
To dla mnie taki kawał?
Nie.
Wiesz, jak ogromny jest szacunek, jakim cię darzę i chcę, żebyś żył w zdrowiu.
No nie, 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 nie. Połowę tego proszę.
Nie no, to jest na 3 kawałki, no już też wiesz, nie bądź też bezczelny gdzieś tam, wiem, że są święta.
Mogę być nieszczelny, ale bezczelny.
To jest sernik na pierniczkowym spodzie z powidłami i polewą czekoladową.
I z polewą czekoladową. Ja chciałam powiedzieć, że tak właśnie ja się tu stylizuję, że stać nas na 3 rodzaje porcelany.
Ale na materiał do sukienki nie do końca.
Czy ja opowiadałam o tym grzańcu? Że znalazłam w barku, ale zaczęłam, że ten grzaniec miałam nam zrobić i zrobiłam.
Nie.
On był z 20 roku, bo miał tam na naklejce, więc 4 lata czekał na wypicie. No i tak mi posmakował, że pomyślałam na święta, a dlaczego by sobie nie postawić butelkę grzańca korzennego, tak, nam kupię.
Teraz jest w ogóle zero grzaniec, nie?
No i byłam w Kaufie, a tam grzaniec galicyjski o smaku cappuccino. No jaki jest sens pić grzaniec galicyjski o smaku cappuccino? Chcesz cappuccino? Napij się cappuccino, no.
Ale to jakaś taka nowa modła, bo na cmentarzu jak byliśmy i była pańska skórka
Pańska skórka coli!
O smaku smerfowym.
Od smaku coli była.
i mokka, kawa, kola, to już zupełne dziwadło i
A jak smakuje smak smerfowy?
No niebiesko smakuje. Nie dostałaś nigdy zadania zagraj kolor żółty?
mina zawodu.
Co jest? Jak ona... Wiecie co? Tu siedzi zazdrość. I to taka ogromna zazdrość, mam wrażenie. No co ty?
It's not true and good.
Wiecie, dlaczego jest zazdrość? Bo ta oto pani tutaj myślała, że dostałam w prezencie puzzle. Tak? A ja rozpakowałam i widzę, że ona zazdrosna jest, bo ona by to chciała.
Kurwa, pali się! Widziałeś, jak centralnie wjechała?
Co?
Fajnie masz.
Jak ułożę, to ci może dam ułożyć później.
Nie, ja sobie będę układać puzzle. Ale dostałam super książki. I ty dostałaś też super książki. Bardzo chciałam. Obie książki.
Mirosław też dostał książki.
O mój kochany Dolny Śląsk, ale tu będą przepisy.
I jeszcze...
Głodny mnich. To wyobrażacie sobie, kurczę, jakie oni mieli smaki?
I jeszcze dostałeś wybór kaw i herbat.
No.
No tak, kawy i herbaty. Pasjami. O proszę bardzo.
Bardzo dziękujemy wszystkim Mikołajom.
Bardzo. Boże.
Nawet tym, co mylą Lego.
Patrzcie, z jakim szacunkiem patrzy na... Z jakim szacunkiem patrzy na napitek.
Trochę jak ty na szarlotkę albo serniczek.
Albo na jakiekolwiek jedzenie.
<laughs> Jak tam, Żebelku, już humorek lepszy?
Tak.
<laughs> Żebelku. Co?
Nic.
Nie ma sprawiedliwości na świecie.
Nie, nie ma.
Proszę się uspokoić. Ty masz magii?
Nie, i tak mi się nie podoba twój zestaw.
Mhm.
Ja nie lubię kwiatuszków. Ja bym chciała dostać ze szczęk zestaw.
Lego? Szczęki? A jest? A to vintage jakiś, czy teraz jest wypuszczone?
Chyba teraz też jest ta seria wypuszczana.
A wiesz, że ja ci chciałam kupić na urodziny Lego Titanica.
Lego Titanica, mówiłaś.
Zemdlałam, jak zobaczyłam.
Ile tysięcy?
5000 kosztował ten statek. I on jest w ogóle bardzo duży.
Nie, żartuję, może malutka igiełka zazdrości pojawiła się w moim serduszku, jak zobaczyłam, że dostałaś Lego. Ale naprawdę nie lubię kwiatuszków. Ale pożyczysz mi swoją książkę?
Mhm. Pożyczę.
Nastąpił leżing, chilling z książką. Ja już zaczęłam czytać Dziady i Dybuki. Jeśli Was to interesuje, mogę dawać znać w kolejnych vlogach, czy jest ok. Na razie przeczytałam 18 stron z zapartym tchem. Naprawdę bardzo wciągająca historia. Mamy jeszcze herbatkę, ale zaparzyłam już dzbanek świeżej. I usiadłyśmy sobie na dogryweczkę. Mam kawałek karpia w galarecie, kawałek smażonego i 3 pierogi z kapustą. Zaproponowałam Julii repetę. Mówię, postawię laptopa na stole, puścimy sobie Kevina. Ty się zajmiesz Lego. A ja wzięłam sobie takie puzzle, bo mam tam do ułożenia jeszcze 1000 puzli nieskończoną. Mam 500 nówka sztuka nieśmiganą i mam jeszcze 1500 nierozpoczętych puzli z bohaterami najróżniejszych bajek. One są wszystkie w takim kolażu. To takie angielskie puzzle, ale naprawdę są ostro pokręcone, takie baśniowe. A te kupiłam Julii, ale <laughs> zapytałam Lulusia, mogę ułożyć twoje puzzle, bo one po ułożeniu mają niewielki format, bo 26 na 38, no i jest ich 100 elementów. I właśnie taki chilling zaproponowałam. Talerzyk, herbatka, talerzyk, puzelki. Parzy się herbatka, laptopik. Tak chillowo, tak chillowo. Napiszcie, jak spędziliście święta. No i czy się cieszycie, że jeszcze dzisiaj się widzimy?
Ty gówniarzu. Dokonałem nadużycia finansowego. Wezwać ochronę. Musimy go zatrzymać.
Leżing!
Dość tej zabawy.
Nic nie robi.
Nic nie robi!
Wracam.
Powiem wam, że układanie takiej setki jest satysfakcjonujące i bardzo miłe.
Nie ruszać się.
Kocham tę scenę!
This is the concierge, sir.
Jestem kierownikiem.
I knew it was you.
Dobrze wiem, że to ty.
I could smell you getting off the elevator.
Poczułem, kiedy wysiadłeś z windy.
You was here last night, too, wasn't
Zeszłej nocy też cię tu widziałem.
you? Yes, sir.
Owszem, byłem tu.
I was. You was here, and you was smooching with my brother.
Byłeś tu i całowałeś się z moim bratem.
I'm afraid you're mistaken, sir.
Chyba się pan pomylił.
Don't give me that. You've been smooching with everybody.
Całowałeś się już ze wszystkimi.
Snuffy, Al, Leo, little Mo with the gimpy leg, Cheeks, Only Bob, Cliff.
Ze Snuffy, Malem, Leo, Małym Mo, Bobem, Cliffem. To kłamstwo.
Były prośby o to, bym opowiedziała, skąd babka Germania. <laughs> Bo ja mam w ogóle piękne imię, prawda? Germania. Moi drodzy, mam babkę Germanię, ponieważ gdy urodziła się moja pra, pra, spojrzę tu na tatę, żeby na pewno wiedzieć, czy dobrze mówię, moja pra, pra babka, jak się urodziła, to mój pra, pra, pra dziadek był tak szczęśliwy, że ma córkę, że bardzo mocno świętował i bardzo się cieszył. No i moja pra, pra, pra babka powiedziała, żeby poszedł do kościoła i załatwił chrzest, bo wtedy się bardzo szybko chrzciło dzieci. No i on poszedł do kościoła. Oczywiście bardzo uradowany, bardzo zadowolony po świętowaniu. Poszedł załatwić chrzest w kościele, że ma być, musi być imię narodowe.
Ale mu powiedziała, żeby pamiętał, że ma być imię narodowe.
No i dziadek poszedł, załatwił, porozmawiał z księdzem, że to ma być imię narodowe, takie najpiękniejsze narodowe imię. No i oczywiście wrócił do domu, no i za parę dni odbywał się chrzest. No i ksiądz stoi i mówi: Grüß Gott, ja ciebie chrzczę, Germania. To był XIX wiek, czasy zaborów, w związku z tym ksiądz był Niemcem i, że tak powiem, wybrał narodowe imię, owszem, ale swojego narodu. <laughs> Gdyby wzrok mojej pra, pra, pra babki mógł zabijać, linia nie przetrwałaby za długo.
I na tym spuścimy kurtynę tego vloga.
I ona tak, i babka używała, całe swoje życie używała imię Anna, bo to było imię narodowe dla mojej babci.
I takie imię używała przez całe życie. Chciałem powiedzieć, że to jeszcze było bardzo humorystyczne, jak się teraz po latach to wspomina, ale moja ta właśnie, moja prababcia, ona urodziła się w Katowic.
Boże, ty wyglądasz jak kotik.
Później to były Katowice, a w stalinowskim widzie po jego śmierci nazwano Katowice Stalinogrodem. I ona jako starsza kobieta nie zmieniała już dowodu osobistego. I w dowodzie osobistym, bo na tej podstawie wystawiało się akt zgonu, w 1980 roku miała wpisane: Germania Anna urodzona w Stalinogrodzie, zmarła w Zakopanem.